Bieg Obrońców Modlina odbywa się jak zwykle pod patronatem burmistrza e, miasta Nowego Dworu Mazowieckiego, pana Jacka Kowalskiego. Bardzo dziękujemy za, oczywiście za patronat, za wsparcie. Panie burmistrzu, podoba się impreza?
Lubię sport i miasto wspiera każdy rodzaj aktywności fizycznej, szczególnie teraz, w dobie pandemii, gdzie wszyscy siedzieli przez wiele miesięcy w domach, a sport to zdrowie i wyjście na zewnątrz, bieg, jazda na rowerze czy inna forma aktywności jest zawsze ważna. A Bieg Obrońców Modlina już wszedł na stałe do kalendarza miejskiego i z roku na rok jest coraz lepszy, coraz większą, cieszy się coraz większym zainteresowaniem uczestników.
Fajnie, że jesteście, fajnie jest, że jest was tak dużo. Mam nadzieję, że te historyczne zabudowania Twierdzy Modlińskiej e, pomogą wam e, zrobić e, fajny wynik w dzisiejszym biegu. Zapraszamy was również w sezonie turystycznym. Jest tutaj co oglądać. E, to miejsce cały czas się zmienia, ciężko nad tym pracujemy. E, zawsze jesteście tutaj mile widziani. E, życzę fajnej i udanej zabawy. Dziękuję.
Witajcie kochani, jesteśmy w Twierdzy Modlin, gdzie odbywa się Bieg Obrońców Modlina, a ze mną są uczestniczki tego biegu i uczestnik. Słuchajcie, przy, przywitajmy się z, ze słuchaczami, z widza, widzami. Skąd jesteście?
Z Wyszkowa.
Wyszków, Rafał.
Wyszkowa, klub biegacza z Wyszkowa.
Super, słuchajcie, jak się biegło?
Oj, trasa bardzo ciężka, dużo podbiegów, wiatr nie pomagał.
Nie pomagał. Jak mężczyzna?
Moje ulubione czwarte miejsce, także w normie.
Trasa piękna, malownicza, pogoda dopisała, więc piękne widoki.
Także bardzo, bardzo miło.
Żebyś mi tutaj się nie, nie chowała.
Trasa trudna, ale, ale bardzo malownicza.
Słuchajcie, a jaka motywacja, żeby tu przyjechać? Czy to piękne miejsce Twierdza Modlin, czy może rozbiegany Nowy Dwór Aktywni dla Mazowsza, który organizuje już czwarty raz to wydarzenie, czy jakieś osobiste motywacje?
Wydaje mi się, że wszystko po, po, po trochu. E, Ten bieg jest już znany przede wszystkim u nas w klubie. Także e, myślę, że co roku jest nas coraz więcej. Przyjeżdżamy, mamy w sumie niedaleko, także bardzo chętnie uczestniczymy. No i widoki są fajne.
Czyli dla wszystkich, którzy chcą poczuć to wyzwanie, zapraszamy do Twierdzy Modlin, żeby spróbowali swoich sił. Twierdza Modlin, Bieg Obrońców Modlina, a ze mną uczestnicy tego biegu. Grupa zawodowych chyba biegaczy, drużyna bokserów. Powiedzcie, skąd jesteście? Skąd jesteście? Skąd do nas przyjechaliście?
Przyjechaliśmy z Trębek Starych.
Powiedz coś więcej o drużynie. Mogę cię na chwilkę tutaj... O, jesteśmy... Nazwa drużyny Huragan. Powiesz coś więcej o drużynie?
Jesteśmy stowarzyszeniem sportowym, Klub Bokserski Huragan Trębki Stare. Mamy w swoim klubie sekcję bokserską oraz wytrzymałościową, biegarską i siłownię.
Jesteście po raz pierwszy z nami?
Tak, my całą ekipą po raz pierwszy.
Jest z nami zwyciężczyni tutaj z drużyny Huraganów, Kasia. Powiedz, jak ci się biegło?
Liwia.
Lidia, przepraszam.
Bardzo dobrze, bardzo przyjemny bieg.
Jak trasa?
Fajna, ciekawa, urozmaicona, z przyjemnością można było się przebiec. No nie na życiówkę trasa, ale, <laughs> ale fajnie, przyjemnie można się przebiec.
Ciężko było?
Nie.
Witajcie, kochani, ponownie. Mam tutaj kolejnego biegacza, ale Karola, który jest, chyba wszyscy to wiemy, organizatorem, prezes Fundacji Aktywni dla Mazowsza i stowarz- Stowarzyszenie.
Dla Mazowsza. Stowarzyszenie.
Karolu, e, powiedz po pierwsze, e, czemu wybrałeś akurat to miejsce?
E, to miejsce jest, znaczy zawsze tu jest, pierwszy raz jest w tym miejscu po to, aby właśnie pokazać też, może nie wszyscy jeszcze widzieli właśnie tutaj Modlin Prochownię, którą, która niedawno została otwarta.
Jest to też piękne miejsce historyczne, to też e, uczestnicy tutaj razem, wszyscy duchem jesteśmy i upamiętniamy tę historię i wydarzenia, ale też podziwiamy miejsce na Mazowszu, które jest naprawdę warte odwiedzenia.
W przyszłym roku będziemy też to robić właśnie przy Muzeum Kampanii Wrześniowej.
Tam też będziemy na pewno mieli super frekwencję. Na pewno zapraszamy w przyszłym roku na bieg, bo cieszy się ogromnym powodzeniem.
Także ja Ci bardzo serdecznie gratuluję, bo widać, że i miejsce, i wydarzenie, i organizacja zasługuje po prostu na gratulacje i pochwały.
Ale to taki łącznik z Grodziską, bym powiedział, wiodący sport.
Więc bardzo serdecznie gratuluję i cieszę się bardzo, że tutaj organizujecie wydarzenie w tym właśnie miejscu z takim fajnym przesłaniem, z takim fajnym patronatem.
I z pociechą finiszujący Łukasz. Moje gratulacje, Łukasz.
No i cóż, no mogę życzyć Ci kolejnych sukcesów, kolejnych sportowych imprez, które przynoszą wielkie sukcesy integracyjne.
Dobrze, a my poszukujemy dwie osoby z numerami startowymi.
Gratuluję oczywiście i dziękuję za organizację wszystkim, którzy się do tego włączyli. I oczywiście deklaruję, że my będziemy sport, aktywność ruchową zawsze wspierali.
E, dziękujemy bardzo. No i też chyba możemy powiedzieć, że w przyszłym roku też zapraszamy. E, w dwa tysiące dwudziestym drugim to będzie już piąta edycja.